Siema, siema, z tej strony Adix i w Taniej Książce jestem osobą odpowiedzialną za rozwój działu gier planszowych. Dzisiaj zostałem poproszony o opowiedzenie o grach, które chciałbym dostać pod choinkę, więc wybrałem takie gry, które już osobiście mam lub grałem, ale gdybym nie miał, to na pewno bardzo bym chciał je zobaczyć pod choinką. Dlatego to będą polecajki przetestowane już przeze mnie, twardziałego gracza, więc będziemy zaczynać. Pierwsza gra, czyli Rivers of Midgard. Wszyscy kochamy wikingów, prawda? Więc kolejna próba wydania gry z nimi, tak? Akurat ta jest bardzo dobra, bardzo, bardzo dobra. Jest ona trochę podobna do innej gry, Wojownicy z Midgardu, tylko że tutaj będziemy zamiast rozwijać naszego klanu, będziemy sterować naszym <laughs> okrętem i decydować, czy chcemy podbić wioskę, jakieś miasto i tak dalej. Fajna mechanika jest tutaj jednak taka, że jako że to jest worker placement, będziemy tutaj wybierać pole do aktywacji. A jeżeli jakiś gracz aktywuje jakieś pole, to wtedy wszyscy gracze jakby czerpią z niego profity. Tak? Tylko osoba, która zrobiła to pierwsza, czerpie ich jakby najwięcej. Każda kolejna coraz mniej. Świetnie gra się na dwie osoby, ale także i na cztery, więc gorąco polecam. Super hit, bardzo duże zaskoczenie. Kolejna gra od Portal Games, a z uwagi na to, że astrologowie ogłosili rok Duny, mamy Dune Sekrety Rodu, tak? Tym razem gra kooperacyjna oparta luźno na zasadach gry detektyw, w której będziemy się wcielać w szpiegów i będziemy próbować rozwiązać zagadki w świecie Duny. Gra jest bardzo luźno związana z filmem i bardziej przedstawia inną historię z tego świata, tak? Dzieje się akcja już, no cóż, powiedzmy, że zaczyna się w połowie trwania filmu, <laughs> żeby nie spoilerować, ale będzie iść totalnie innymi torami, tak? Dune bardzo lubimy. Da się w to grać zarówno solo, jak i we dwie osoby. W większym gronie już tak nie za bardzo, szczerze mówiąc, ale solo na dwie osoby jest super, zwłaszcza że tutaj na każdym etapie będziemy próbować dedukować kolejne kroki. I co ciekawe, w tą grę można grać parę razy, bo kart jest sporo i one będą prezentować różne jakby warianty naszej ścieżki. I od tego, jakie wybierzemy ścieżki, będziemy mieli inne wnioski. Więc możemy tą grę rozwiązać na parę różnych sposobów, więc gorąco polecam. Tyrants of the Underdark. Część graczy ze starszym stażem ma na pewno ciarki, kiedy słyszy tą nazwę. Tej gry długo nie było na rynku, a ceny na aukcjach osiągały, no cóż, bardzo wysokie progi. Na szczęście powróciła w edycji polskiej, trochę uboższej, bo zamiast figurek mamy pionki, znaczy takie pionki, takie żetoniki. Aczkolwiek osobiście uważam, że żetony, może to być niepopularna opinia, sprawdzają się dużo lepiej, są dużo bardziej praktyczne niż figurki, tak? Może to nie wygląda tak ładnie, ale w praktyce sprawdza się idealnie. A dla tych osób, które nie wiedzą, czym są Tyranci z Underdarku, <laughs> to jest gra, w której będziemy się wcielać w dowódcę jednego z klanów mrocznych elfów i będziemy próbować zdobyć władzę w Underdarku, tak, w podziemiach świata Dungeons and Dragons. Dużo brudnych zagrywek, gra świetna zarówno na dwie, jak i cztery osoby, dużo negatywnej interakcji, można się przy tej grze pokłócić. Jeżeli lubicie tego typu gry, gdzie wchodzimy w interakcję z innymi graczami i raczej będziemy podkładać pod nimi miny, niż z nimi kooperować, to koniecznie się tym zainteresujcie. Bardzo dobra gra. Nie bez powodu zresztą takie ceny osiągała na aukcjach, kiedy skończył się jej pierwotny nakład. Kolejna gra, to właściwie miałem tutaj Harry'ego Pottera, aczkolwiek jest tego cała seria różnych gier. To są to Top Trumps, tak. To są ogólnie quizy, w których będziemy zadawać sobie nawzajem pytania i osoba, która odpowie jakby najwięcej, wygrywa. To są wszystkie zasady. Na każdej karcie jest parę pytań związanych z daną marką. Tutaj akurat mamy karty z Harry'ego Pottera, ale możecie znaleźć także karty oparte na filmach Marvela, Gwiezdnych Wojen, Władcy Pierścieni, Breaking Bad. Kto co lubi, tak? Więc jest to idealny temat na prezent. To, że jest ich tak dużo, sprawia, że bardzo łatwo jest wybrać coś, co trafi w gusta waszych znajomych lub też rodziny. Świetna gra do wyjęcia akurat gdzieś na imprezie albo spotkaniu na towarzyskim i po prostu rozpoczęciu gry, tak? Nic tutaj nie przygotowujemy, po prostu bierzemy talię i zadajemy kolejne pytania. Super zabawa, polecam. Ta gra jest olbrzymia. Jest olbrzymia, ma pełno figurek, pełno zawartości. Jest po prostu gigantem. W przeciwieństwie do Top Trumps, które są opcją bardziej budżetową, ta jest najbardziej ekskluzywna w naszym zestawieniu, tak? Gra kosztuje swoje, ale według mnie warto. Oprócz tego, że została wykonana po prostu bezbłędnie, figurki są fantastyczne, grafiki na kartach cudowne, instrukcja jest spoko, rozgrywka ma świetne flow i pomimo tego, że trwa 3 godziny, to schodzi błyskawicznie, tak? A o co tutaj chodzi? Jak zwykle w tego typu grach kooperacyjnych, zwłaszcza Descencie, tak? Wcielamy się w grupę śmiałków i będziemy wykonywać kolejne zadania. W tym będzie nam pomagać aplikacja, która weźmie na swoje barki brzemię mistrza gry. Więc Descent zdecydowanie polecam, zwłaszcza jeżeli szukacie takiego prezentu z wyższej półki cenowej, tak? No jak mówiłem, gra jest olbrzymia, dlatego zdecydowanie warto. Dzięki, że oglądaliście i to były konkretne gry, które polecam na święta, ale nie wszystkie, bo pamiętajcie, że na taniej książce trwa teraz promocja świąteczna, gdzie gier jest znacznie więcej. A że nie we wszystko grałem, to nie wszystko jestem w stanie polecić, tak? Jednak zajrzyjcie koniecznie, bo jest masa fajnych promocji, masa fajnych ofert, dużo gier, których nie dostaniecie w innych sklepach. Więc koniecznie zajrzyjcie na taniaksiążka.pl i oczywiście znajdziecie też tam te gry. Więc jeszcze raz, dziękuję, że oglądaliście. Pamiętajcie, łapka w górę, subik, komentarz, na który my odpowiemy. I co? I słyszymy się w następnym odcinku. Cześć!